Rodzina jest najważniejsza. Czy aby na pewno? Słuchajcie, nie dla każdego. Są tacy, dla których nie jest rodzina najważniejsza, kurwa. To jest kolejny stereotyp, który trzeba odkłamać. Słuchajcie, bardzo często, kurwa, rodzina, zwłaszcza ta najbliższa, jest największą kulą u nogi. Bo, kurwa, doradzają ci pod siebie. Chcesz się rozwijać, oni ci mówią: nie, nie, nie warto tego robić, kurwa. Albo tak jak się mówi, że z rodziną najlepiej się na zdjęciu wychodzi. I to jest, kurwa, w wielu przypadkach prawda. Ja nie mówię, broń Boże, o wszystkich rodzinach. Ale bardzo często najbardziej cię wypierdoli, wyjebie cię właśnie ten najbliższy z rodziny, kurwa. Dlatego, słuchajcie, róbcie to, co wam podpowiada dusza, kurwa. Nie trzymajcie się na siłę, kurwa, rodziny. Niektórzy, kurwa, nie zmieniają swojego miejsca zamieszkania, bo kurwa, bo tu jest rodzina i tak dalej. A ta rodzina ma cię, kurwa, bardzo często w dupie. A ty się dla nich poświęcasz, poświęcasz, kurwa, swoje życie. Zamiast się, kurwa, wyprowadzić, kurwa, i powiedzieć bye bye. To jest często są przypadkowi ludzie, kurwa, z którymi ci, kurwa, jest w ogóle nie po drodze. Tylko pamiętajcie, ja nie mówię o każdej rodzinie. Ja mówię o niektórych przypadkach, ale niektórzy nie mają nawet odwagi, żeby tak o tym pomyśleć. Dlatego zastanówcie się. Kurwa. Bo to bardzo często są ludzie mega negatywni, dusze, kurwa, które tak naprawdę są tylko po to, żeby ci, kurwa, dokuczyć, zrobić, kurwa, kopać pod tobą dołki i tyle. To jest często tak samo jak z bliskimi znajomymi, kurwa. Trzeba uważać. Pamiętaj, uważaj, kogo dobierasz do kręgu. A rodziny, kurwa, no bardzo często nie dobierasz, ale masz prawo, kurwa, ich poodcinać, jak jest taka potrzeba. Tak więc, ku rozwadze.